Przypomnę Państwu, że w tym miejscu miałem okazję w roku ubiegłym wykonać wolę społeczności akademickiej Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina i pana przewodniczącego dekorować medalem za szczególne zasługi dla naszego uniwersytetu, dla sztuki wysokiej. W tym roku w imieniu Senatu, rektoratu mojego uniwersytetu chciałem zakomunikować Państwu aż dwa takie szczególne wyróżnienia. Pani poseł, będę bardzo prosił, żeby pani zechciała z rąk pana przewodniczącego przyjąć medal za szczególne zasługi dla Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina i dla muzyki polskiej. Oddaję pani dyrektor i pozwolę sobie przeczytać uzasadnienie, jeżeli można. W moim wieku, drodzy Państwo, jak chce się coś zobaczyć, trzeba zdjąć okulary. Wybaczcie. Szanowna wielce pani poseł, zechce pani przyjąć medal honorowy dwustulecia Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, który przekazuję pani w imieniu władz uczelni w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju polskiej kultury wysokiej. Z podziwem i wdzięcznością obserwujemy stałą życzliwość, którą obdarza pani znakomitą Filharmonię Dolnośląską, z którą uniwersytet nasz łączą liczne więzy artystyczne. Współpraca jednej z najstarszych i najwyżej cenionych uczelni artystycznych Europy ze świetną, dynamicznie rozwijającą się filharmonią trwa już dwie dekady i zaowocowała multum wspólnych, ważnych dla muzyki polskiej artystycznych inicjatyw. W dziele tym świata opieka, którą otacza pani poseł naszą filharmonię, odgrywa rolę niezwykle ważną i cenną, z wyrazami podziwu i myślą serdeczną rektor. Bardzo proszę.
Drugą nominację otrzymuje pan Radosław Mołoń, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, który nadzoruje kulturę w naszym województwie.
Bardzo serdecznie proszę panią dyrektor, bardzo proszę serdecznie państwa o przyjęcie tej informacji do wiadomości i o przekazanie panu marszałkowi. Rozumiemy, że obowiązki <laughs> niestety włodarza województwa to nie jest rzecz prosta. Będę bardzo wdzięczny, jeśli pani dyrektor zechce przekazać panu marszałkowi z wielkimi wyrazami wdzięczności za jego troskę o kulturę wysoką.